Nie spodziewałam się, że rekolekcje online mogą dać tak dużo. Nie spodziewałam się, że można podczas rekolekcji online przeżywać je tak, jakby się było na żywo, w takiej pełni, w takim ciągłym myśleniu o tym, co się dzieje, co przeżywam, w ciągłym uczeniu się, zastanawiam się nad Słowem Bożym. To, co przede wszystkim zyskałam na tym kursie. Myślałam, że będzie to wiedza o pieniądzach, ona też się pojawiła, ale tak naprawdę najważniejsze i najbardziej przemieniające mnie to była bliskość Słowa Bożego i to zostało ze mną na bardzo długo. Już 2 lata mijają, odkąd rozpoczęłam rekolekcje finansowe kurs Crown i widzę, że to była zmiana trwała. Przynajmniej na te 2 lata ten mój kontakt ze Słowem Bożym jest głębszy, częstszy, bardziej regularny i mam takie poczucie, jeżeli któregoś dnia nie sięgnę do Słowa Bożego, to czuję taką tęsknotę i czuję taką świadomość, że tam ktoś na mnie czeka. I to jest najważniejsze.